Witam serdecznie. Trzeci film już z cyklu Porady BaYo. Zapraszam Was pod moją folię. Wspólnie otworzymy ją troszeczkę po dwóch dniach ciągłego deszczu. Dzisiaj nadszedł trzeci, trochę mniejszego deszczu, ale za to dużo chłodniejszy. Aczkolwiek w tym momencie zaczyna wychodzić trochę słoneczko, więc postanowiłem otworzyć moją folię. Idziemy sprawdzić, ile jest na termometrze. No mamy tutaj 21, 2, 3 stopnie, 23 stopnie, także można sobie tutaj już na chwilę uchylić drzwi. Miałem wcześniej uchylone trochę okienko, żeby tutaj się nie zaparowało w razie gdyby słońce wyszło. Dobrze, co my tu mamy? Słuchajcie, no pomidory, jak widać, rosną bardzo ładnie. W następnym filmie pokażę Wam, jak je tutaj pielęgnuję. Dlaczego ten jest tutaj rozwidlony. Pewno BaYo się nie chciało przyjść pod folię i urwać wilka i mu porosły takie krzaczory. Tak samo tutaj i tutaj i tutaj. I tutaj jeszcze nie, ale już powoli też. A tak na serio to w następnym filmie opowiem, dlaczego tak, a nie inaczej. Słuchajcie, co my tu mamy pod spodem? Sałata, sałata bardzo ładna. Jeszcze chwilę i będzie można rwać. Także jak ktoś będzie miał ochotę, to wbijać na kanał. BaYo wyślę. Tylko nie wszyscy naraz, bo nie starczy dla każdego. Zobaczymy, jak tutaj te sałaty. No też dosyć ładnie zaczynają się formować tutaj już główeczki ładne. Jeszcze parę dni i będzie można rwać. Tutaj te szarpane takie sałaty. Pierwszy raz mam tą odmianę. Na próbę tak wsiałem. Zobaczymy, co tutaj z nich wyjdzie. Tutaj ten mój koleżka, ponoć nie do zarypania, ciężki do, jak to Polak, ciężki do zarypania, odporny na wiedzę, tak? <laughs> Jak to kiedyś mówiono. Czy to o ruskich było? Już nie pamiętam. A tutaj jeszcze przeoczyliśmy. Tutaj jest taka rozsada moja sałaty. Wsiałem tutaj sobie nasionka. Czekam teraz, aż wzrosną. Gdy wyrwę tutaj moje sałaty, to te pójdą na ich miejsce. Dzięki temu będę miał znowu ciągłość w mojej sałacie. Będę mógł sobie na bieżąco konsumować.
Tutaj, jak już wcześniej wspominałem na jednym z filmów, te trzy sadzonki są z mojej plantacji. One jako jedyne przetrwały, reszta jakby nie dotrwała okresu sadzenia, do sadzenia. A te tutaj są zakupione u zaprzyjaźnionej pani, która robi takie sadzonki już na większą skalę. Co odnośnie ogórków. Ogórki, jak widać, na następnym filmie też będę musiał się nimi zająć. Muszę je obwiązać, bo już widać tutaj są dosyć duże przyrosty. Zajmiemy się przycięciem tutaj tych bocznych pędów. Jak już wcześniej wspominałem, moje ogórki będę starał się puszczać jednym pędem do góry. Wszystkie boczne będę usuwał. Dlaczego tak, a nie inaczej, opowiem w filmie dedykowanym właśnie moim ogórkom. Za parę dni powinien pojawić się na kanale, więc serdecznie zapraszam do oglądania, zaglądania na kanał. A najlepiej to zasubskrybować, dać dzwoneczek, wtedy nie będziecie musieli pilnować, tylko YouTube sam Was o tym poinformuje. Jeśli się przyjrzycie, to zauważycie, że gdzieniegdzie mam tutaj rzodkiew. Ona jest już duża, ale specjalnie jej nie wyrywam, z tego względu, że zostawiam ją na nasiona. Zostawiam na nasiona, ona za parę tygodni urośnie, taka będzie prawie jak te pomidory moje, do pół metra krzaki będą bardzo ładnie się rozkwita, wtedy kwiatki bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, czy ktoś widział z Was taką rzodkiew, jeśli nie, to obserwujcie kanał, na pewno będziecie mieli okazję to zobaczyć, pokażę to na kanale. Pozyskam z takiej rzodkiewki własne nasiona na przyszłoroczny siew. Także dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za oglądanie filmu, zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. I widzimy się w filmie pokazującym, jak omawiam i tutaj obwiązuję, pielęgnuję moje pomidory oraz ogórki. Trzymajcie się.